Serwus, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z gry Stalker. Bez zbędnego pitolenia przechodzimy dalej, nie? Zobaczymy, co nas czeka u góry. Okej. Znajdź w schowku informację o Strieloku. Nie ma problemu. Tu jakieś mapy są pozaznaczane. Miejsca jakieś, ale mamy tu jakieś przejście, chyba że chodzi o te drzwi. Czyli teraz jestem niby w tym schowku, tak? Czy coś? Nie wiem, ile mam. 10 obciążenie. 3000, dobra. Wezmę sobie. Okej, tu jest broń jakaś. A, czyli to jest to, co mam teraz, chyba. Ale tutaj... Okej, jak szybko strzelność wzrasta. Ponad połowę. Celność też bardzo dużo. Także w ogóle nie ma co się zastanawiać. Okej, ktoś tam gada gdzieś w tle. Chyba że muszę do rury wejść. Nie. Mogę to rozwalić coś? Okej, mogę. Tam ktoś gdzieś gada, ale... Tu coś jest? Co to jest? Okej. Mam smutne wieści, kieł nie żyje, nie mogę się z tobą spotkać, szkoda, że... No okej. Już sam mnie wyruszyłeś coś tam. Mogę to gdzieś zobaczyć? O kurczę. Chyba nie bardzo, dobra. Okej. Ale gdzie mam znaleźć to wyjście? Czy mam wyjść tak, żebym wszedł? Czyli, że tędy? Chyba tak, nie? Dobra, myślę, że save przyda się teraz. Okej, jak to napierdziela to. Nie ma problemu, ale teraz fajnie szybko strzela. O, do pistoletu mi nie potrzeba. Konserwa.
Mam dziwne przeczucie, że te zielone punkty coś zaczynają działać, nie halo. Chwila, weźmiemy sobie, zjemy coś. W porządeczku. Chyba dobrze idziemy, nie? F6 zawsze na propsie. O kurna. Leżeć tam. To jakiś gaz ucieka. Dobra, zarąbiście to, co wystrzelam, to oni mają przy sobie, więc fajnie, nie ma problemu. Jeszcze amunicję zbierzemy, no i super, i 30 do przodu. I chwila, tu mogę... Tam chyba mogę iść do wyjścia, ale bardzo chętnie pójdę jeszcze zobaczyć, czy coś tutaj nie ma. A, ale tam jest... Dobra, drabina złamana, więc... Chyba idziemy tutaj, tylko można iść. Nie wiem, czy opłaca się bić te beczki, czy nie. Może coś będzie w środku. Okej, słyszę nieprzyjemny dźwięk. Użyj, zjedz. Okej. O cholera, znowu ten. Co jest? O man! Ej, broni nie mam. Co jest? Co ten gość mi robi? Ty, bo zginę zaraz. Co ja mam zrobić? Ej, bez kitu. Może mam uciec czy coś. Okej. Ej, ale życia straciłem chyba, że... Dobra, idziemy na następny poziom. Robię tu cięcie, żeby mi nie wywaliło. Okej, jesteśmy już. Nie wiem, gdzie spierdzielać. To są żołnierze? Fuck. Jestem oszołomiony, ale co to w ogóle było, ty? Dawaj bandaż, ziom.
Dobra, spierdzielamy stąd. Ale ile żem z życia stracił, cholera, dobra, nie ma. Gdzie jesteś tam? Dobra, ciul. Cholera, ile ich tu jest. Zależy. Kurna chata. No nie, no nie, no nie, no nie, no nie, nie. Kurde. Ajajajajaj. Dobra, ostatni zapis. Okej, albo się gdzieś schowamy i zaczniemy ich wybijać, albo przyraszujemy wszystko. No da. Nawet nie zdążyłem się uleczyć. Świetnie. No, do dupy mam save'a, muszę szybko się uleczyć. Dobra. Schować się gdzieś, zregenerować się i dopiero sobie zapisać. Na przykład tutaj. Okej. Zbandażujemy się. Zjemy sobie kawałek chleba. Dobra, F6. Kurna, ale mi zjadł HP. O. Kompilacja feli to się powinno nazywać. No patrz, nie wyjdzie. Bo oni mnie osaczają trochę. Dobra, lecimy. O, bo jeszcze nie. O, jest apteczka, jest, bandaże są. Lecimy, lecimy do gościa. I to samo, super, dobra. Walimy te bandaże jak głupi teraz. To jest to. To wspaniały napój, zawiera kofeinę, taurynę. Aha, chyba że to mi daje, jak mi się sprint skończy, czy coś takiego, ale... Ło, fuck. Dobra, nie. Trzeba się śpiechać, bo jak widzę, oni raszują trochę. God damn it.
Dawaj, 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 dawaj. Luta. Okej, w sumie może spoko, bo wszyscy poszli w tamtą stronę. No dobra, nie wszyscy. Wszyscy poszli tam, gdzie stałem wcześniej. Dobra, użyjemy sobie szybko apteczki. No nie użyłem jej, dobra. Leży. Albo, dobra. Dawaj, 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 dawaj. Gdzieś tu jest gość, ale chyba w krzakach gdzieś. No god damn it, dobra, wbijamy tam. Co to? Nie mogę nic. Okej. Mam iść do góry chyba. Co to kurczę? Rafineria jakaś. Chyba ogarniając radar, to muszę wyjść do góry. Sorry za krótkie cięcie. Dobra, damy sobie F6 tutaj. No ja pierdykam.
Черт! Он, может, уйти успел, пока мы телились.
Okej, ktoś tu coś powiedział, jakby dialogowo. Mogę to wyłączyć jakoś? Chyba nie bardzo. Dobra, lecimy wyżej. Jeszcze wyżej można iść. Ale dobrze, że sprawdzam wszystkie piętra. Bo bym miał później niespodziankę niemiłą. Czyli krwawie, trzeba się uleczyć. Dobra. Dawaj puchy z żarciem. Ładnie. Jak z tym, z moim ciężarem jeszcze mogę trochę utrzymać. Chociaż potrzebne mi to jest. Dobra, wyrzucę na razie.
Ciekawy jestem, ile tu jest jeszcze pięter, bo cholera. Okej, tu jakaś zamieć. Dobra, to jest ostatnie. Ty, teraz się zastanawiam, czy to im nie chodziło, żebym <laughs> poszedł w dół, a nie w górę. I chyba właśnie tak jest. O, ale to jest syrena, mogę w nią strzelić, czy coś? O, świetnie. O my god, dobra. <clears throat> To jednak trzeba było iść w dół, nie w górę. Trochę strzał z dupy, ale spokojnie. Dużo jej jest chyba na dolnym pokładzie. Zobaczymy. Można jeszcze niżej iść? Nie. To chwilę, to nie ogarniam. Zbugowali się w drzwiach czy coś? Dawaj. Leżeć tam. Dobra, super, zbieramy. Okej, cały czas trzeba patrzeć na zdrowie. To nie chcę tego. Nie no, chwila, serio, nie wiem. Nie wiem, gdzie mam iść. Tu? Nie. Ej, nie ogarniam tej. Mogę jakąś mapę otworzyć? Mogę. Albo jeszcze inaczej mogłem zrobić. Mogę... Ukradnij dokumenty wojskowe. Okej. Gdzie takich owych dokumentów można szukać? Dokumenty to raczej będą na jakimś biurku, nie będą sobie chyba na ziemi leżeć.
No bez jaj, gdzie to mam iść? Może do góry już chodziłem. Chyba że muszę posprawdzać dokładnie jakieś biurka wszystkie. Tutaj coś jest. Schowek jakiś. Dobra, tutaj już nic nie ma. W sensie, bo na radarze już będzie nierówno. Więc lecimy do góry, piętro wyżej. I tutaj szukamy. Okej, tutaj mam ładnie. Jak to mogę zabrać?
Naznaczony. Mówiłem o tobie barmanowi. Powinien pogadać z tymi z powinności, żeby cię przepuścili. Radzę ci, żebyś się szybko z nim zobaczył.
Okej, no to lecimy. Ale ten helikopter mnie niepokoi trochę. No ile? Dobra. Trochę strzelania z nimi tutaj jest. O nie, nie, ammo. Ja muszę zbierać tę amunicję po nich, bo dużo jej używam na nich. Nie wiem, gdzieś tam był. Ojej. Dobra, muszę lecieć, nie? Okej, tam na wieży jest, to walić go. O fuck, dobra, zapisałem sobie. Fuck. Dawaj, ziomuś. Okej, czyli ten chyba z granata dostał. Kurczę. I teraz nie wiem, czy mam w nich strzelać. Tak, to są wrogowie, nie? Na mapie niby. Ale mówią, że mnie gdzieś przepuszczą, a nie, jednak nie.
Ale są skubańcy wytrzymali, nie? What the fuck? Jakiś kot miauczy. Leżeć tam. Oj, zaraz ja będę leżał. Dobra, fajnie, że ta wojskowa apteczka daje full zdrowia. Chociaż tyle. Da się tu wejść? Nie da się. Dobra, save'ik, bo nie wiem, czy to nie jest zabójczy kotlet znowu. Okej, chyba nie. Okej, to jest na razie spoko w miarę. Nie, tu jest anomalia koło tego. Nie, nie, w dupie to mam. Okej, ktoś się strzela. O nie, zginął mój tam. Pędzę. Okej. Leżeć tam. Co jest? Okej. Ładnie się poskładali. Okej, następna lokacja. Okej, jesteśmy. O kurczę, bandziory. Cholera. A ile ich stamtąd wychodzi? Leżeć. Okej, spierdzielamy od nich. Jeżeli chodzi o amunicję, już trochę gorzej jest. Ale jeszcze spokojnie. Sejwik i do przodu. Okej, a ja jestem... U. Teraz się cofam jakby. W sensie stąd, skąd przyszli chyba w drugim odcinku. Bo w trzecim to było już. Ja jestem prawie pewien, że muszę iść drogą tam, skąd żem przyszedł. Nie mogę iść tędy, ale sprawdźmy.
Na wszelki F6. No, słuchajcie, chyba się uda. Okej, na pewno. Już jestem przeładowany? Nie. Okej, gdzieś jest anomalia tutaj. Spokojnie. Ło kurna, co to jest? Ej, ażbym sobie to zabił. Chodź tu do mnie. Mogę wejść na tą rurkę? O, co to kurczę jest? Chwila, ja bym się poradził inaczej z tym. Dobra, jeden zginął. Drugi też. Dobra, leżą. Co to jest? Nawet nie wiem, co to jest. A tu? Przeszukaj schowek. No nic. W takim schowku tuber urbo chciałem powiedzieć. Urbo, tuber, schowek i nic nie ma.
Uwaga, tu placówka powinności na wysypisku. Horda mutantów kieruje się od Doliny Mroku w stronę baru. Ktokolwiek pomoże nam odeprzeć to ścierwo, nie pożałuje. Słowo powinności.
Okej. No to pomożemy, nie?
Goń się, stalkerze. Byle frajerów nie będziemy puszczać.
Ulala. Okej, idziemy im pomóc. Bardzo pomogłem.
Jesteś kretynem naznaczony, kompletnym zerem. Nie oczekuj wdzięczności, nie mamy ci za co dziękować.
No nie, no. <laughs> Ej, ja sobie to wczytam. Bo tak to może mnie przepuszczą dalej, nie? No, jakbym wiedział, że stamtąd będą biec. Kurczę. Dobra, tu mam dużo do przebiegnięcia. Tych stworów nie muszę zabijać, bo już wiem, że nie ma po co, więc od razu lecimy tam na szybko. Ciekawe, jak to działa, czy zabiję na przykład dwóch, dwa te stworki, czy to będzie już będzie wtedy jako, że coś pomogłem? No i chwilę, teraz ja mam energii, na przykład piję energetyka. Tak, ja mam na fulla, dobra.
Uwaga, tu placówka powinności na wysypisku. Horda mutantów kieruje się od Doliny Mroku w stronę baru. Ktokolwiek pomoże nam odeprzeć to ścierwo, nie pożałuje. Słowo powinności.
Dobra, jestem gotów. Dawajcie te stwory. Lecą.
Nie było najgorzej, Stalkerze. Kilku mutantów ustrzeliłeś, ale bez rewelacji, więc jak chcesz przejść, to musisz zapłacić.
No dobra, no zapłacę. Ale myślę, że na dzisiaj odcinka już wystarczy. Dzięki za oglądanie, do następnego. Do zobaczenia i cześć.